Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. o no, trzeba troszkę tutaj... No. Zostało się to wszystko. No. A co to, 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 to. A co? A. A. A Dziękuję. A. W końcu przyszedł ten list. A. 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 Zaraz go obejrzymy. Antosiu A do? Witam Was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja Was bardzo dobrze widzę. Spójrzcie tutaj, to są moje sanie. Już są prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o Was. Zobaczmy go. Hmm. Hmm. A tutaj Wasze zdjęcie. O, a, a cóż to za smakołyki? <grym> Sam by mi już coś zjadł. Drogie dzieci, wiem, że bardzo lubicie konie. Antosiu, Ado, przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudownymi i radosnymi siostrami, a rodzice was kochają. Mają też taką radę: nie odrabiajcie zadań domowych na ostatnią chwilę. Dobrze, dobrze, już wystarczy. mi teraz do wieży lotów. Halo? Halo. Mój plan lotów jest już gotowy, świetnie wygląda super. Aha. Rozumiem. Przełoż mi proszę. <grym> A jak z pogodą? Można startować. <grym> Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć Eryku, mówisz, że to pora na kakao? A uwielbiam owo, pychotka. A co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Mama. Jak zawsze jest taka piękna i tak bardzo kocha rodzinę. Ach, to takie cudowne. A kto jest na drugim zdjęciu? Tatuś, przystojniak, jak zawsze. Do tego kocha was najmocniej na świecie. Ach, jak oni bardzo was kochają Aj, Zazdroszczę, zazdroszczę No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić I powiedzieć, że też ich kochacie Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców Dobrze, chodźmy, chodźmy A, to są moje małe szczęścia Uwielbiam Oj dumny literek a, a to nasza mała elfka migotka Ona też kiedyś będzie robić zabawki z innymi elfami No, ale teraz chodzi do wersiego przedszkola Drogie dzieci dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O! Album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, gwiazdorku! Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, daj mi tę drugą księgę. Antosiu, masz już osiem lat. Podobno bardzo lubisz rysować. Chciałbym Cię pochwalić za to, że jesteś tak radosnym dzieckiem. Podobno czasami bałaganisz w pokoju. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do szkoły. A do masz już siedem lat. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym Cię pochwalić za to, że bardzo kochasz rodziców. Podobno czasami jesz za dużo słodyczy. Czy to prawda? Wiem też, że byłeś na wspaniałych wakacjach. O, to wasze zdjęcie brawo, to znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? Yy, halo? Halo? Ach, rozumiem. Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Drogie dzieci! Niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencik. Ach, tak! Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. Ha, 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 ha. To no Bartłomiej nas uratował! Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, tak, dziękuję ci, Bartłomieju. Elfy. Spokojnie, spokojnie. Nie martwcie się, coś na to poradzimy. O tak, tak, właśnie. A zaraz to naprawimy. Sanie już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita. O! Oh, Ej, hej! hej ruszaj. Du står, du sa, president. To ty gwiazdorku, ach udało ci się jednak ze mną polecieć saniami, Tak tym małym bohaterze. Ej, co za dzień. No dobrze. Pa, pa i wesołych świąt.